nie zjadły z rąki. No już, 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 zapraszam, zapraszam. Nie ma obijania się u nas, zapraszam. No, świnia nawet nie jest taką świnią, hehe, puściła owcę pierwszą, hehe. Dobra, no chodźcie, świnki. E, ty, świnia, chodź tu, już. Dziękuję. Będę kichał. Tak zawsze kicham z urwaniem dupy. No chodź, chodź, chodź. Tak, dostaniesz, tak, no chodźcie. Dobra, póki co będę miał świnię, chociaż a tu mi jedna owca spadła, bo były przecież ich więcej było. No już, zapraszam, zapraszam. No chodź pani, chodź, chodź, chodź. Wy jeszcze jesteście za młode. Nie, dać mi tę sadzonkę. Owieczka, no chodź, nie daj się prosić. No weź, chodź. No rusz tu dupę, kurwa, ty krowa, ej. No chodź. Pewnie jak się ruszysz, to spadniesz, więc będę musiał ci coś tam podstawić. Owca pewnie tak samo. Na shifcie stoją, hech. Jak wam będzie, podstawiam trochę kobla. W ogóle kobla też naryłem w miarę sporo. A, bo Loki w coś grał, był u mnie, więc się trochę nudziliśmy. I on coś tam grał, ja kopałem kobla. Żeby jej nie zepchnąć tam, kurwa, w przepaść. Już, krowo, pójdziesz? No. Owca, chodź, krowa nawet się skusiła, chodź. No już, chodźcie, chodźcie. Tylko trochę gorzej, bo nie mam drugiej krowy. No chodź, krówko, przecież się zmieścisz, no zmieściłaś się. Jeszcze was nie będę rozmnażał, później. Ajajaj, dobra, więc powinno mi już się coś tam w miarę sporo tego przepalić. No już prawie całość mi się przepaliła. Zrobimy sobie też szkła. No i dobra. No a chuj, chyba znowu będę miał za dużo. No ale za to będę mógł kolejne zadanie odznaczyć sobie. A tutaj czemu nie ma klocka? No, pytam się. Uff, już się bałem, że nie będzie. Aha. Bum. I tu będą drzwi. No dobra, jednak tutaj nic nie będzie. Tu będzie w sensie szkło.
Żeby wyglądało w miarę symetrycznie. Nie wiem dlaczego, jak według mnie jest symetrycznie, to równa się ładniej. No okej. Tutaj patrzę, co mi tak kurwa, co sobie źle zostawiłem. Gaś się płomieniu piekielny. Mm-hmm. Tutaj chyba miałem jeszcze siekierę, tak. Ale. I cóż, nie będziemy jeszcze kończyć, nie? O nie. Zrobię już tak, dokończę też szk- ze szkłem. Mm. No szkło mi się jeszcze przyda do drugiego piętra, więc spoko. Tylko do drugiego piętra mi się by przydały już pełne. Nie, nie te... Nie szyby, tylko normalne szkło. Pamiętam, jak te szkła weszły, to jeszcze można je było chyba rozbijać i można było je zbierać z powrotem. No, bardzo ładnie powstał przestrzennie. Nie, dobra, przestrzennie to nie jest, bo to jest za małe. Kurwa, osoba, która by miała klaustrofobię, podejrzewam, że już by dostawała ataku paniki. Kurwa, mieścina. A, dobra. Chowamy. Co mamy chować? I to... Bam, bam, bam. Co ja chciałem, co ja chciałem, zapomniałem. Ej, serio, zapomniałem, co ja chciałem. Patrzę tu, a okej, drzwi zrobić. <laughs> No już przypomniałem sobie, że zrobię je z dżemowej. Dobra. No. Ogar póki co. Jeszcze będzie wyżej, więc się nie, bo nie bójcie. Nie będzie takim klocem, jak jest teraz. Ale mimo wszystko zabiorę węgiel. I mam tu więcej węgla, mam więcej węgla. Zrobię sobie. Fuck, nie mam patyków. No jak nie mam patyków? No mam patyki. O Jezu, ale mi się dzisiaj tak nieogarnięty odcinek będzie. Ale dobra. Już będziecie nie mieli tego za złe. Więcej siekiery, więcej drewna. Teraz już to drewno, które teraz wykopię. Albo nie, dżunglowe po prostu. Będę musiał przerobić na... Yy, przerobię na, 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 na... Dre, nie drewno, tylko węgiel. Ale od razu, nie, może nie uprzedzam, ale zapowiadam, że jak skończę tą serię, to zacznę inną, też z tego typu, też taką mapkę, bo naprawdę fajne są te mapki. Przydatne, może nie przydatne, <laughs> ale no cóż, można się i dobrze pobawić i po... no nie wiem, fajne są i tyle. Nie będę się bardziej rozgadywał na temat takich mapek, co ja o nich myślę.
Dobra, co by tu jeszcze zrobić, bo tam już mam. Schody, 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 schody. Okej, dobra, au. Ja zaczynałem u siebie gdzieś tutaj, okej. Pum. Pum. Okej, na razie tyle. Bo to i tak będę jeszcze potrzebował. Okej, to mam dwadzieścia dwa tylko tego drewna. Nie, tu mam jeszcze staka, to spoko. Eee, okej. Mm. Tak patrzę i myślę, co by można zrobić. Pójdziemy odhaczyć niektóre zadanka, które już zrobiłem. Cóż, ponieważ to już jest dom. No tutaj tu nie zapomniałem, że się to zasieje. Ponieważ to już jest dom, to zdejmiemy zadanie z domem. Pum. No, wyrzucę, bo niepotrzebne mi. Eee, zabij jednego rybika, nie. Znajdź ukryte pomieszczenie też jeszcze nie. Jedno złote jabłko też nie. Zrób farmę zboża. No ja nie uważam, żeby to była farma, więc póki co tego nie zdejmę. Aczaruj miecz to też nie. Zrób pięć obrazków też nie. Fosę wokół domku to też na razie nie. Mikstura, obsydiany, szyby. Zrób szy-, trzydzieści dwie szyby. No mam jeszcze dużo w zanadrzu. Jeden lepki piston póki co też nie. Zrób. Planter też nie. Farmę dyni jeszcze nie. Diamentowy miecz, ciasto, dywan. Dywan też jeszcze nie, ale zrobię sobie, ale ja to zadanie trochę zmienię. I chwilę, czy będę miał? Będę miał nawet do tego barwniki. I zamiast robić dywan z niebieskiej lub ziel-, zielonej wełny, zrobię flagę. Będzie wyglądało to jednak trochę fajniej niż dywan. Przynajmniej według mnie, bo nie mam żadnych pomysłów na dywan. Nigdy nie robiłem dywanów, więc nie. Zrobię flagę. <laughs> Bo taki kaprys. L, iglo też jeszcze nie zdobądź psa też nie. No ale mogę po prostu już go tam zespałnić i niby machnąć kością, ale nie mam kości, bo zapomniałem. Spodnie złota, pięć upieczonych ryb. Blok złota, złota. To już nie wiem, zapomniałem chyba w ogóle o tym zadaniu, ale też w sensie, że zrobić drzewo z czterech tych dżunglowych. Połącz wszystkie wyspy mostami jeszcze nie. Ale w następnym odcinku pójdziemy do wyspy grzybowej. Jak dobrze pójdzie, to tamte krowy ściągnę tu.
No bo, bo czemu nie? E, ale ogólnie muszę powiedzieć, że jeszcze nigdy, ale to nigdy nie znalazłem biomu grzybowego w swoim świecie. W ogóle takiego, że był z takimi wielkimi grzybami. Z, tu, z tym niby dyrtem, z czymś tam. Nigdy. A żałuję. Bo fajnie byłoby coś takiego napotkać, kurwa, mać znowu lag. Eee, dobra, wszystko zrób. Lampy są nowe. Zrób napierśnik, napierśnik z kolczugi. Dobra, bo mam już te pochodnie. Trochę porozświetlam, żeby mi się nie spawnowały potwory wokół domu. Tu. No i tu, tu. Jezus! Kurwa, creeper, żeś mnie wystraszył, idę spać. Boże. Jezus! Kurwa mać! Bałem się, że spadnę. Ten szkielet. Daj. Kości, dziękuję. No to chyba sobie nawet zespełnimy już wilka. Muszę wam powiedzieć. Jep. Nie, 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 nie! Co za chuj! Ja pierdolę. O, nawet miałem więcej dyrtu. Ja pierdolę. Nienawidzę chuja. Nie waż mi się świnio uciekać, wracaj. Szmato. Nie to nie! Chuj ci w dupę. Nie dostaniesz jedzenia, kurwa. I tak zaraz tu przyjdziesz. Będziesz mnie jeszcze błagała o litość i co? Żebym cię nie zabił, ale cię zabiję. Każda, która osoba, bądź owca, czy kurwa osoba, nie? Ale mi krowę zajebał, co za chuj! No nie. <laughs> Kurwa. No. Synek. To oznacza wojnę. Wiem, że to był mój błąd, że nie oświetliłem, ale to i tak oznacza wojnę. Ale za to teraz już kurwa rozświetlę. Ech. Boże. Nie, no dobra, to był mój błąd, ale... Ale co z tego, mógł nie wybuchać.
Już do mnie. A spróbuj tylko spadnąć. Spadnąć, spaść, kurwa, nawet mówić zapomniałem, nie zamówić zapomniałem. Kurwa. Dobra, teraz owce niech idą robić swoje. Świnie też. No, świnki są zajebiste, <laughs> zczajcie to. Z wodogłowie. A ty zginiesz. Ty zginiesz. Własnymi rękoma cię zabiję. No, spasła suko. Zdenerwowałem się, kurwa. Bieram. Rzucam to drzewo, smażę. Ho, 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 zjadam twoją matkę. Eee. A więc zakończymy tutaj w tym momencie dzisiejszy odcinek. Było trochę faili, trochę mojego wkurwa. No ale cóż, zdenerwował mnie na sam koniec ten creeper. Nie lubię go. Ajaj. Sorry, muszę ziewnąć. <laughs> Sorry. Eee, tak, a więc mamy już małą faremkę. Można powiedzieć, że już począ- początkowy dom. Że już domek. No można już w nim mieszkać, no nie wiem. Jak ktoś bardzo nie lubi, to niech nie mieszka. Ja mi się nawet podoba, jest fajnie póki co zrobiony. Będzie, o... dokończę już go bez was, co najwyżej tam, nie wiem, podostawiam szkła czy coś w tym stylu. Mm. I zakończę tak ten odcinek, bo już się zbliża tak mi czas limitowy odcinka. I cóż, dziękuję bardzo wszystkim za obejrzenie. Zapraszam do komentowania. I pożegnam was jako Steve. Cześć!